Nie musisz ukrywać swojego bólu przed Bogiem. On widzi twoje łzy, nawet te, które nikt inny nie zauważa. Psalm pięćdziesiąty szósty dziewiąty mówi: Zliczyłeś moje łzy, są zapisane w Twojej księdze. Każde Twoje cierpienie ma dla Niego znaczenie. Panie, wiem, że czasem milczysz, ale Twoje milczenie nie jest obojętnością. To przygotowanie. Ciche, delikatne, pełne miłości. Dziękuję Ci, że nawet w bólu mogę znaleźć Twoją obecność. Boże, ucz mnie ufać, że kiedy coś się rozpada, Ty już budujesz coś nowego. Że kiedy tracę siłę, Ty pracujesz w ukryciu, by mnie podnieść. Nie pozwól, by mój ból zamienił się w zwątpienie. Niech stanie się ziarnem wiary. Rzymian osiem dwadzieścia osiem przypomina: Wszystko współdziała dla dobra tych, którzy miłują Boga. Dlatego dziś wybieram zaufanie. Nie rozumiem wszystkiego, ale wiem, że Twoje drogi są doskonałe. Dziękuję Ci, Panie, że z moich ran tworzysz siłę, z moich łez zrozumienie, a z mojego bólu świadectwo Twojej chwały. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje dziś Twoje uzdrawiające światło. Jeśli wierzysz, że Bóg może przemienić ból w cud, kliknij serce i udostępnij ten film, by nieść nadzieję dalej. Twój cud może być bliżej niż myślisz. Amen.